A, a, gdzie ja jestem? A, a co się ze mną stało? Chyba się rozbiłem. Dlaczego? Gdzie ja jestem w ogóle? A, skrzynka. O, tutaj są moje ubrania i wszystko. Jakim cudem mi się udało przeżyć, ale jest tak zimno. A, a. Ale się tu pali. Trzeba to zgasić. Nie no. A. Nie mam tyle siły. Mam jakiś miecz. A. A. Ała, ale wszystko mnie boli. Mój samolot. Tyle lat go budowałem. Chciałem polecieć do Ameryki, ale... Ała. Coś się stało. Muszę gdzieś pójść. O, co tam jest za krzyż jakiś? Au. A. Dobra, zobaczę, co tutaj jest. Jakiś domek? Jakiś krzyż? Ach. Pamiętnienie Stefana. Ale kto to jest Stefan? Kto to jest Stefan? I dlaczego akurat taki wielki krzyż dla niego? Bo jest pochodnia. Wezmę sobie. A, to plecaka położę. A. Dobra. Gdzie ja jestem? W ogóle. Nie mam pojęcia. Pamiętnienie Stefana? No niby tak, ale kim jest Stefan? Idę do, idę do tego domu. A. A, a co tutaj jest? O Jezu, ile krwi! I czaszka! O Jezu, o. Dlaczego tutaj jest tyle śniegu? Co to może jakaś lawina tu była? Przecież to tak nie wygląda, jakby tutaj była jakaś zima. To jest plaża? To jest plaża? To jest plaża? No, no, tu jest las wielki. A ja się rozbiłem pośrodku niczego. Nie wiem. A, jest tutaj jakaś skrzynka. O Jezu, znowu krew. A, uwaga, autor Stefan. Oryginał. Co to? A czasami, czasami autor Stefan, nie? Czekajcie, przeczytam. Y, autor Stefan. A.
Tutaj upamiętnienie Stefana. Czyli to jakby Stefan? Ale kto by mu to mógł wy, wybudować grób? Może tutaj ktoś jeszcze jest, ale nie wiem. Zobaczę, co jest napisane w tej książce. Mam dosyć życia na tym świecie. Jeśli to czytasz, to wiedz, że jest, że tu jest niebezpiecznie. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. O Jezus! To było, to było prawie trzydzieści lat temu. Tak dokładnie dwadzieścia siedem lat. Czyli jakby ten grób, no bo on jest taki jakby mchem porośnięty. I nie wiem tak dokładnie. Skoro to było dwadzieścia siedem lat temu, to tutaj coś się musiało stać. Jak tutaj czytamy, to Stefan się zabił. Co nie? Stefan się zabił. Ach. Stefan się zabił, no właśnie. Stefan się zabił. To jest jak nawet jego czaszka, bo tutaj wyraźnie napisał: mam dosyć życia na tym świecie. Jeśli to czytasz, to wiedz, że jest tu niebezpiecznie. I jakby, no, wezmę sobie tą książkę, może kogoś spotkam, to będzie znał tego Stefana. Nie wiem, ale nie wiem, pójdę może na jakąś wyprawę. Głodny w sumie trochę jestem, więc zabiję krowę. O, zjem se. To nic, że surowe. Podpłynę tam, na tą wyspę. A dzień dobry. Dlaczego pan ma taki nos? Co pan robi? Halo? Co? To jest jakiś obcokrajowiec. Dobra, proszę pana. A to, ale pan ma lamy jakieś. Co się drzesz, lamo? Nie wiem. Nie wiem, czyli jakby jest tu ktoś, ale to jest jakiś obcokrajowiec i go w ogóle nie rozumiem. Co tu jest? O! Co to są za, za rzeczy? Komuś wypadło z plecaka? Szyba? Co szyba? Jakby... What? Skrzynia? Tabliczka? Jakieś drewno? Pochodnie? Po co? Nie wiem, przyda mi się coś może. Mapa. No właśnie, chcę zobaczyć, gdzie ja jestem. Jestem. Ta mapa jest jakaś niewyraźna.
Nie wiem, nic tu ona nie pokazuje tak dokładnie. Tylko jakiś kawałek na jakiejś jestem piaszczystej wyspie, to to ja tu jestem. Aha. No to tam dalej to ja nie wiem, co jest w tym lesie. Nie wiem, trochę się tam boję pójść. Czyli ogólnie to tak wygląda. No dobra. To teraz tylko yy, potrzebuję zrobić sobie łóżko, a pamiętam, jak mnie uczyli. No bo ogólnie miałem uprawnienia na samolot i tam kiedyś w szkole mnie uczyli właśnie, jak się robi łóżko. Tylko potrzebuję dwóch składników, ale potrzebuję wełnę, a wełnę to z owcy. I nie wiem, czy będzie tutaj w tym lesie. Nie wiem, ten las jest jakiś podejrzany. O, mamy dwie owce. Super. Jedna. Tego potrzebuję trzy wełny. O. Dalej nie mogę zrozumieć, co się stało z ciałem mojego kolegi. Skoro jak leciałem z nim, a się rozbiłem, zostałem sam. Nie wiem, może jest gdzieś indziej, odpalił spadochron. O! Kolejna owca. Dobra. Dobra, teraz jakoś, nie wiem, może mieczem się przekuję przez te drewno. Ach, jest. Jest. Dobra. No i teraz mnie uczyli, że tutaj w plecaku mam coś takiego i to przerabiam na coś takiego. Okej, to działa. Teraz z tego robię tak, tak, tak. O. I właśnie z tego wyjdzie taki warsztat. I właśnie z tego warsztatu można sobie zrobić łóżko. A w... uczyli mnie, że to się robi, że łóżko się robi. O właśnie, tak. Dobra, mamy łóżeczko. Czyli jakby nie wiem, gdzie pójdę spać. Bo jakby która jest godzina, można się domyślić. Słońce jest, no jest taka, jest taka jakby dwunasta. Nie wiem, bo zegarka tu nie mam. To jest jakoś dziwnie. Ale ty całą noc nie spałem, jestem trochę zmęczony. Ach. Dobra, może wrócę tam, gdzie był ten krzyż i w ogóle ten dom Stefana. Bo trochę się boję tego grobu, tego w ogóle domku Stefana, bo tam tyle krwi jest.
Ale ogólnie to tak to wygląda, tak? No tutaj jest ten grób Stefana. A może coś w nim pod tym jest? Tylko piasek? I twardy piasek jakiś, nie wiem. Dziwne, dziwne. Nie wiem, może coś tam znajdę. Ale ogólnie zjem sobie jeszcze. I to by było chyba wszystko. Dobra, y, może nie wiem, w samolocie, chociaż tu się pali, jest trochę niebezpiecznie. Ale, ale może, o, może tutaj pójdę spać. Ale jestem zmęczony.